Dzień dobry, to jest kanał Orbitrek Guru, pierwsze źródło informacji o orbitrekach i bieżniach na polskim YouTubie. Jeśli jesteście zainteresowani tym tematem, zasubskrybujcie kanał i zostawcie swoje pytania pod filmem. W tym odcinku opowiem o krótkim interwale na bieżni, który wykonałem kilka dni temu. Jest to pierwszy bieżniowy interwał, który wykonałem od kilku lat, dlatego że bardziej skupiam się na treningach chodzenia pod górkę niż na treningach biegowych. I nie jest to typowy interwał biegacza albo typowy interwał osoby trenującej na bieżni. To jest interwał chodziarza, który ma na celu zwiększone spalanie tłuszczu, podbudowanie kondycji, nie ma na celu poprawienia umiejętności biegowych. Dlatego też w tym interwale nie rozpędzałem się za bardzo, osiągałem prędkości od czternastu do szesnastu kilometrów na godzinę, zrobiłem kilka cykli wysiłkowych przeplatanych kilkoma cyklami odpoczynku. Odpoczynek trwał od czterdziestu sekund do półtorej minuty, a cykle wysiłkowe trwały po dwadzieścia sekund. Finalnie jestem zadowolony z przebiegu interwału, choć okazało się, że jestem w słabej kondycji. Jestem zadowolony z tego, jak bieżnia się sprawowała, dlatego że bieżnia dobrze poradziła sobie z ustawieniem górki, dobrze poradziła sobie z prędkościami, dobrze poradziła sobie z utrzymaniem mojej wagi. Waży osiemdziesiąt kilogramów, bieżnia zachowała wzorową stabilność. Robiąc interwały na bieżni, warto zwrócić uwagę, że są one trochę trudniejsze niż w plenerze, dlatego że na bieżni to urządzenie narzuca nam prędkość i nie możemy w dowolnej chwili zwolnić lub się zatrzymać, natomiast możemy z bieżni zejść. Plus interwału na bieżni jest taki, że jeśli za każdym razem mamy biec z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę, to za każdym razem faktycznie biegniemy z prędkością piętnastu kilometrów na godzinę i nie robimy tego na czuja, tylko mamy na podparcie tego twarde dane. Finalnie jestem bardzo zadowolony z interwału, polecam robienie interwałów raz lub dwa razy w tygodniu, nawet osobom trenującym rekreacyjnie. Jeśli macie pytania na ten temat, zadawajcie je pod spodem. Na dziś dziękuję, pozdrawiam i życzę udanych treningów.